Szanowni uczestnicy dzisiejszej uroczystości, szanowni radni, szanowny panie przewodniczący, panie komendancie gminy, panie prezesie zarządu gminnego, prezesi i naczelnicy ochotniczych straży pożarnych, drodzy strażacy, druhny i druhowie. 4 maja w imieniny Floriana corocznie obchodzimy Dzień Strażaka. Z tej okazji w dniu dzisiejszym spotkaliśmy się tu, w gościnnym Nininie, na obchodach gminnych, by wyrazić swoją wdzięczność, szacunek i uznanie dla bezinteresownej służby strażaków na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców naszej gminy i osób przebywających na jej terenie. To dzięki pomocy, którą niesiecie osobom jej potrzebującym w wyniku pożaru, podtopień, wichur czy zdarzeń drogowych, czujemy się bezpieczniej. Wasza służba nie zna granic administracyjnych i czasowych i bardzo często niesiona jest z narażeniem własnego życia i zdrowia. Oprócz tego bierzecie udział w zabezpieczeniu różnego rodzaju imprez masowych. Uczestniczycie w uroczystościach państwowych i kościelnych organizowanych na terenie naszej gminy. Reprezentujecie gminę w zawodach strażackich na różnych szczeblach. Zapewniam wszystkich, że władze gminy mają wysokie poczucie odpowiedzialności za bezpieczeństwo swoich mieszkańców. To radni podejmują szereg uchwał, które pozwalają na zakup sprzętu strażackiego. Zakupy tego sprzętu pozwalają strażakom ochotnikom prowadzić szybsze i skuteczniejsze działania ratunkowe. Każdego roku w budżecie gminy są także zaplanowane środki na gotowość bojową ochotniczych straży pożarnych. Za te wszystkie wyżej wymienione działania, za otwartość serc i pomocną dłoń okazaną drugiemu człowiekowi serdecznie Wam dziękuję. Dziękuję Waszym rodzinom za wyrozumiałość dla Waszej służby, która jest pełniona kosztem życia rodzinnego. Jednocześnie życzę zdrowia, szczęścia, wytrwałości i satysfakcji oraz wszelkiej pomyślności w życiu, szczęśliwych powrotów z akcji ratowniczych i wdzięczności ludzkiej za ocalone życie, zdrowie czy mienie. Dziękuję.